Marszałek Hołownia oświadczył, i to wprost w telewizji, a co się będzie szczypał, że był namawiany do zamachu stanu. I co więcej, posłowie, i to także z koalicji rządzącej, co ciekawe, namawiają go, a niech złoży zawiadomienie do prokuratury. No, wydaje mi się, że chyba w tej koalicji już im się nie chce rządzić, no bo jest przecież oczywiste, że jeżeli pójdzie do prokuratury i złoży zawiadomienie na powiedzmy jakiegoś Tuska albo innego polityka Platformy, no to w zasadzie tego samego dnia Platforma wyrzuca Polskę 2050 razem z samym Hołownią z koalicji, no i rząd upada. Ale wiecie co? No ja w sumie dołączam do tych apeli, a niech Hołownia idzie i złoży to zawiadomienie. Tylko mam jeden apel. Niech mnie uprzedzi, może być też poprzez telewizję, bo chcę po prostu zdążyć dobiec do Dino i kupić popcorn.